Witaj. Słuchasz nagrania ze strony adam b kropka p l. Jeżeli chcesz wesprzeć rozwój tej strony i kanału na YouTube, kliknij subskrypcję, zaznacz dzwoneczek. Kliknij także kciuk w górę i zostaw komentarz. Możesz także polecić to nagranie znajomym na Facebooku lub w innych mediach społecznościowych. Dzięki Tobie i Twojemu działaniu będą pojawiać się tu nowe nagrania. Dziękuję. Usiądź lub połóż się wygodnie i zamknij oczy. Jeżeli zauważysz w czasie ćwiczenia, że Twoja uwaga odpływa albo zbliżasz się w kierunku snu, wybierz raczej siedzenie niż leżenie. Jeżeli poczujesz senność podczas siedzenia, wyprostuj się, zrób parę głębokich oddechów, by się nieco rozbudzić. Stan medytacji nie jest stanem senności, lecz skupionej uwagi. W czasie tego ćwiczenia będziesz w stanie głębokiego skupienia, ale bez zbędnego wysiłku. Skupienia na słowach, które słyszysz, oraz na wyobrażeniach, które będą powstawać w Twoim umyśle. Im lepiej potrafisz sobie coś wyobrazić, im bardziej zaangażujesz się w doświadczenie swoich wyobrażeń, tym głębszy będzie poziom skupienia i odprężenia jednocześnie, i tym większe jest oddziaływanie tych wyobrażeń na Twój podświadomy umysł. A od niego właśnie zależą Twoje nieświadome zachowania, Twoje postrzeganie rzeczywistości, interpretacje tego, co czujesz, widzisz i słyszysz, oraz wiele innych rzeczy. Dlatego pozwól sobie teraz na chwilę odprężenia. Poświęć chwilę na skupienie swojej uwagi na własnym ciele.
To jakby rozgrzewka do stanu głębszego skupienia. Przesuwaj się swoją uwagą po kolei po różnych częściach swojego ciała,
Coraz głębiej
zauważając, jak głęboko są one rozluźnione.
w relaks, odprężenie,
Nie staraj się ich jakoś szczególnie rozluźniać. Po prostu zauważaj, jak głęboko są rozluźnione teraz, albo jak rozluźniają się same, gdy tylko zdasz sobie sprawę z jakiegoś napięcia.
przyjemne odprężenie,
Czasami wystarczy tylko zdać sobie sprawę z tego, że jakiś mięsień jest napięty, by sam się natychmiast rozluźnił, bez żadnego wysiłku z twojej strony. Po prostu sam.
spontaniczne rozluźnienie,
Twoje ciało doskonale zna stan rozluźnienia i potrafi samo rozluźniać się bardzo głęboko. Ty po prostu obserwuj ten proces.
coraz głębszy relaks.
Bardzo dobrze. Zacznij wczuwać się w swoje ciało. Spokojnie i systematycznie zacznij wczuwać się po kolei w różne części swojego ciała.
Doświadczaj relaksu,
Ramiona, ręce,
coraz głębiej w relaks.
przedramiona,
Odprężenie,
dłonie, klatkę piersiową, brzuch, plecy, pośladki, uda, łydki i stopy. Być może zauważysz, że trochę inaczej zaczynasz odczuwać swoje ciało. Może poczujesz rodzaj ciężkości albo lekkości w swoim ciele. Może to będzie ciepło lub mrowienie, delikatne wibracje.
Cokolwiek to jest, jest to sygnał, że zmienia się delikatnie Twoja percepcja ciała, co oznacza, że wchodzisz coraz głębiej w przyjemny stan medytacji.
Coraz głębiej relaks.
Oczywiście możesz myśleć także inne myśli, niezwiązane z Twoim ciałem, ale to nie ma większego znaczenia.
Odprężasz się coraz głębiej.
Inaczej niż w zwykłym stanie świadomości na jawie, czujesz swoje ciało.
Bardzo dobrze.
I możesz zastanawiać się, jak głęboko jesteś teraz w stanie głębokiego skupienia, ale nie ma to większego znaczenia.
Coraz głębiej w relaks.
To tylko myśli, to tylko zastanawianie się. Dlatego możesz po prostu odpuścić sobie to zastanawianie się i podążać za moimi słowami.
Odpręż się coraz głębiej.
Pozwolą ci one przeprogramować twój mózg, twój nieświadomy umysł tak, by zachowanie kilkunastogodzinnego lub jednodniowego postu było dla ciebie coraz łatwiejsze.
Twoja podświadomość
Twój mózg będzie stopniowo zmieniał wzorce reakcji na specyficzne odczucia płynące z twojego ciała, związane z pustym żołądkiem, odczuciem lekkiego głodu, ssania w żołądku.
otwiera się, zmienia.
Każdy inaczej to czuje.
Odprężenie.
I twój mózg do tej pory reagował w określony sposób. Te reakcje kiedyś służyły naszym przodkom do tego, by rozpocząć poszukiwanie jedzenia. Zaczynali szukać jedzenia tylko wtedy, kiedy czuli lekki głód, a znalezienie jedzenia zabierało im trochę czasu, zazwyczaj parę godzin lub nawet dłużej. Do tego scenariusza przystosowane są nasze ciała przez miliony lat ewolucji.
W tym stanie właśnie, kiedy czujemy głód, organizm zaczyna czerpać energię z tkanki tłuszczowej. Kiedy zatem czujesz głód, zdaj sobie sprawę z tego, że zaczyna się intensywniejszy proces spalania tłuszczu. I twój mózg może nauczyć się nowych reakcji na to samo doświadczenie.
Twój organizm coraz łatwiej spala tłuszcz.
Proste doświadczenie odczuwania pustki w żołądku może spowodować w twoim mózgu reakcję zadowolenia i satysfakcji, poczucie lekkości, poczucie kontroli nad swoim ciałem.
Potrafisz zmienić swoją podświadomość.
Twój mózg może się przeprogramować na nowe reakcje. To bardzo ważne, ponieważ to pozwoli ci na systematyczne stosowanie krótkiego postu w swoim życiu i pozwoli ci osiągać twoje cele i czerpać z tego głęboką satysfakcję. Ponieważ mózg nieświadomy uczy się głównie poprzez doświadczenia i nie odróżnia doświadczeń realnych od wyobrażonych. Poświęć teraz swoją uwagę na wyobrażenie sobie swojej nowej reakcji, na odczucie lekkiego głodu.
Uruchom swoją wyobraźnię.
Wyobraź sobie teraz, że czując to uczucie, przypominasz sobie w tym momencie, że właśnie organizm twój przestawia się na spalanie tkanki tłuszczowej i uśmiechasz się.
Twój organizm coraz łatwiej spala tkankę tłuszczową.
Wyobraź sobie, że twoja tkanka tłuszczowa z okolic brzucha, ud, pośladków i innych miejsc zaczyna się właśnie rozpuszczać, kiedy czujesz lekki głód.
Coraz Głębiej w relaks.
Powoli rozpuszcza się i jest spalana. Ogrzewa twoje ciało.
Łatwo
Daje ci energię do działania, do ruchu.
spalasz tkankę tłuszczową.
Zobacz to wyraźnie.
Masz coraz więcej energii.
Twoje ciało oddaje ciepło do otoczenia.
Promieniujesz energią.
Promieniuje ciepłem i masz więcej ochoty na ruch.
Łatwo spalasz tkankę tłuszczową.
Wyobraź sobie, że twoje ciało cieszy się, że spala tłuszcz. Poczuj w swoim ciele tę satysfakcję, radość, przyjemność z faktu, że tkanka tłuszczowa rozpuszcza się, spala
Twoja podświadomość odczuwa głęboką
i twój organizm używa jej jako źródła energii.
satysfakcję.
Poczuj, jak sprawia ci to satysfakcję, jak twoje ciało się rozluźnia. Robisz głębszy wdech i uśmiechasz się.
Coraz łatwiej spalasz tkankę tłuszczową.
Wiesz doskonale, że fala głodu to najlepszy sygnał tych pozytywnych dla ciebie i twojego zdrowia procesów.
Zaczynasz lubić odczucie lekkiego
I wiesz doskonale, że za chwilę przestaniesz ją czuć, ponieważ taka jest natura tego doświadczenia.
głodu.
Odczucie głodu przychodzi i odchodzi jak fala. Pojawia się i za chwilę mija.
Potrafisz sobie doskonale poradzić
Póki jednak trwa, wywołuje w tobie doświadczenie głębokiej satysfakcji.
z uczuciem Głodu.
A Twoje ciało, komórki Twojego ciała, Twoje organa wewnętrzne, żołądek, serce, płuca, wątroba, trzustka, jelita i inne części Twojego ciała są głęboko usatysfakcjonowane, ponieważ wreszcie mogą na chwilę odpocząć od konieczności trawienia pokarmu.
Coraz łatwiej spalasz tkankę tłuszczową.
Głęboko odpocząć.
Przyjemne odprężenie.
I mają czas na odpoczynek, na chwilę oddechu, na dokonanie niezbędnych prac naprawczych, na regenerację,
Twoje ciało
odbudowanie swoich zasobów.
ma w sobie głęboką
To jest naprawdę im bardzo potrzebne.
inteligencję.
Twoje ciało naprawdę cieszy się, gdy czujesz lekki głód, albo gdy jesteś w stanie lekkiego głodu, nie czując go zupełnie.
Spalasz tkankę tłuszczową coraz łatwiej.
Poczuj to odprężenie, tę satysfakcję, gdy czujesz pustkę w żołądku. Możesz to sobie wyobrazić jak falę światła lub ciepła, która rozchodzi się z twojego pustego żołądka na całe ciało, we wszystkich kierunkach, niosąc ze sobą odczucie odprężenia, satysfakcji, poczucie bezpieczeństwa.
Przyjemne odprężenie, głęboki relaks.
Świadomość, że dzieje się teraz w twoim ciele coś bardzo dobrego i bardzo zdrowego.
Twoje ciało spala tłuszcz
I to poczucie oraz te wyobrażenia będą pojawiać się w twoim umyśle i ciele za każdym razem, gdy poczujesz doznanie pustki w żołądku, albo to charakterystyczne odczucie, które towarzyszy lekkiemu głodowi.
łatwo, coraz intensywniej. Spala tłuszcz i dokonuje Napraw regeneracji.
co wywoła w tobie głębszy oddech, uśmiech i poczucie satysfakcji oraz świadomość dokonujących się w twoim ciele dobrych i zdrowych procesów.
Przyjemne odprężenie.
To pozwoli ci przedłużyć twój post tak długo, jak sobie zakładasz. Tyle godzin, ile chcesz, lub nawet cały dzień. Wyobrażaj sobie to wszystko, odczuwając emocje, podobnie jak aktor w teatrze odczuwa emocje. Twój mózg nie odróżnia, czy to są emocje prawdziwe, czy nie, czy zostały wywołane przez realne doświadczenie, czy tylko wyobraźnię.
Twoja podświadomość uczy się z każdym ćwiczeniem.
Poświęć odczuwaniu tych emocji dłuższy czas. W ten właśnie sposób dokonujesz za każdym razem, gdy to robisz, za każdym razem, gdy słuchasz tego nagrania lub pracujesz ze swoją wyobraźnią i emocjami bez nagrania, dokonujesz zmiany w strukturze połączeń nerwowych w twoim mózgu i twój mózg uczy się nowych rzeczy, nowych skojarzeń i reakcji.
Zmieniasz swoją podświadomość. Zmiana jest coraz łatwiejsza.
Tylko w ten sposób, poprzez pracę z wyobraźnią i emocjami i praktykę w codziennym życiu, przeprogramujesz swój mózg, ponieważ wiedza musi zostać zamieniona na doświadczenie. Dlatego poddaj się teraz swojej wyobraźni. Zaangażuj się emocjonalnie, jak aktor w teatrze. Poczuj naprawdę te delikatne i pozytywne emocje i zmieniaj swój mózg, swoją podświadomość tak, jak chcesz.
Przyjemny relaks coraz głębiej.
Zatem powróć do tej chwili, kiedy czujesz głód. Przypomina ci się to, że twoje ciało właśnie spala tkankę tłuszczową.
Przyjemna satysfakcja.
Wyobraź sobie, jak tłuszcz zamienia się w energię.
Światło.
Zamienia się w twoim ciele w światło i ciepło.
Spalasz tłuszcz.
Dostarcza energii w postaci światła i ciepła całemu ciału oraz mózgowi.
Masz coraz więcej energii.
Twoje ciało staje się troszkę cieplejsze, jaśniejsze
Doskonale.
i promieniuje tą energią na zewnątrz.
Spalasz tkankę tłuszczową.
Oddaje ciepło na zewnątrz. Promieniuje energią.
Bardzo dobrze.
Zobacz to wyraźnie.
Odprężenie.
Twoje ciało ma więcej energii do działania, do ruchu. Masz więcej ochoty na ruch, na działanie.
Twoje ciało łatwo spala tkankę tłuszczową.
Twój mózg również pracuje wydajniej. Ciała ketonowe z procesu spalania tłuszczu są doskonałym paliwem dla twojego mózgu.
Twój mózg
Twój mózg i układ nerwowy pracują doskonale, lepiej niż zwykle.
to uwielbia.
Energia w postaci światła i ciepła ze spalanego tłuszczu dociera do twojego mózgu i układu nerwowego.
Zobacz to wyraźnie.
Masz więcej energii i motywacji.
Poczuj to wyraźnie.
Czujesz się o wiele lepiej.
Doskonale.
Lepiej działasz. Masz jaśniejszy i bardziej uważny umysł.
Łatwo spalasz tkankę tłuszczową.
Wszystkie twoje zmysły lepiej działają, a wszystkie organa wewnętrzne regenerują się i odpoczywają.
To wszystko daje ci wielką satysfakcję.
Przyjemny,
Czujesz odprężenie, spokój, bezpieczeństwo i jednocześnie energię i jasność umysłu.
głęboki relaks.
I lekko się uśmiechasz. Doskonale. Twój mózg, twoja podświadomość uczy się nowych reakcji. Każde ćwiczenie ją delikatnie zmienia.
Głębokie skupienie,
Dlatego słuchaj tego nagrania regularnie przez jakiś czas
głęboki
oraz powracaj w wolnych chwilach w ciągu dnia, a szczególnie w chwilach, gdy poczujesz głód
relaks. Twoje ciało
i możesz sobie na to pozwolić.
łatwo
Usiądź gdzieś na chwilę, zamknij oczy i na minutkę lub dwie wróć do tych wyobrażeń i emocji.
spala tłuszcz.
Tylko powtarzanie wywrze głęboki i trwały wpływ na strukturę połączeń neuronowych. Z czasem stanie się to twoją drugą naturą, czymś bardzo naturalnym, ponieważ tak działa mózg każdego z nas.
Zmieniasz swoją podświadomość. Twój
A ty o tym wiesz
mózg tak działa.
i potrafisz to wykorzystać. Za chwilę weźmiesz kilka głębokich oddechów. Poruszysz swoim ciałem, poruszysz rękami i nogami i otworzysz oczy. I poczujesz, że naprawdę coś głęboko w twoim ciele i w twoim mózgu coś się zmieniło.
Przyjemny relaks.
Poczujesz przyjemną satysfakcję z dobrze spędzonego czasu podczas słuchania tego nagrania. Weź teraz parę głębokich oddechów Powróć świadomością do tu i teraz. Porusz się delikatnie. Przeciągnij się i powoli otwórz oczy. Jesteś w stanie pełnej przytomności, tu i teraz. Czujesz się bardzo dobrze. Do usłyszenia następnym razem. A i jeszcze jedno. Jeżeli chcesz wesprzeć mnie w mojej pracy i masz na to ochotę, możesz rozważyć teraz zamówienie dla siebie tego nagrania w wersji personalizowanej, czyli z Twoim imieniem w treści nagrania. Szczegóły znajdziesz w opisie. Dziękuję.